Horoskop miłosny od dwudziestego czwartego do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Baran. A dla barana mamy dziesięć kielichów. dziesięć kielichów to karta pogodzenia się, dogadania się, to taka karta szczęścia po burzy, więc tutaj jeżeli wcześniej burze miały miejsce, to w tym tygodniu wiele spraw się poukłada po Twojej myśli. Byk. A dla byka mamy siódemkę kielichów, a siódemka kielichów mówi o tym, że uważaj na swoje projekcje, uważaj na to, jakie informacje do Ciebie przychodzą, gdyż ponieważ nie wszystko, co do Ciebie dociera, jest prawdziwe. Zatem stawiaj na prawdę, tylko prawdę i zawsze prawdę, do tego, żeby nie dać się porwać jakimś tam informacjom nieprawdziwym. Bliźnięta. A dla bliźniąt mamy kartę arcykapłanki, a arcykapłanka będzie mówić o tym, że czasami trzeba się troszeczkę wycofać do cienia. Czasami trzeba troszeczkę poobserwować, co się dookoła nas dzieje i z tychże obserwacji wyciągnąć wnioski, ale też, szanowne bliźnięta, jeżeli z kimś się spotykacie, to troszkę uważajcie, czy aby ta osoba na pewno w stu procentach jest wolną osobą, żeby tutaj po prostu nie zrobić sobie albo komuś krzywdy. Rak. A dla raka mamy dziewiątkę mieczy, a dziewiątka mieczy mówi o tym, żeby w tym tygodniu nie wojować, żeby w tym tygodniu nie prowokować jakichś tam powiedzmy newralgicznych tematów, sytuacji, okoliczności, et cetera, gdyż ponieważ tutaj powiedzmy z małej igły się może zrobić jakiś tam powiedzmy um, wielki, wielki, wielki stos, albo tutaj powiedzmy z małej kropli może się zrobić wielki deszcz, więc szanowny raku, w tym tygodniu postaw na dyplomację, obserwację i nie wychylaj się tam, gdzie nie trzeba. Lew. A dla lwa mamy czwórkę, czwórkę mieczy, a czwórka mieczy to jest karta czekania. W sensie takim, że jeżeli w ostatnim czasie to ty, lwie, byłeś aktywny, to ty gdzieś tam powiedzmy zabiegałeś o kogoś, to teraz odpocznij. Teraz pozwól się innym wykazać, niech inne osoby robią coś dla ciebie i niech się tutaj powiedzmy dobre rzeczy dzieją, niech się popisują. To będzie taki powiedzmy feedback, gdzie ocenisz komu w jakim stopniu na tobie zależy. I dalej mamy pannę. A dla panny mamy piątkę mieczy, a piątka mieczy będzie mówić o tym, że szanowna panno, troszkę uważaj ze stawianiem na swoim. Jeżeli na czymś Ci za bardzo zależy, jeżeli gdzieś tam uprzesz się na coś, partnerowi to nie będzie odpowiadać, to później będzie Ci to długo, długo wypominał. Więc szanowna panno, daj troszeczkę przestrzeni swojemu partnerowi do wypowiedzi, do wolności, niech on tutaj też troszeczkę podecyduje. Waga. A dla wagi mamy trójkę mieczy, a trójka mieczy to taka karta, gdzie możemy się kimś rozczarować, znowu się możemy z kimś nie spotkać, znowu ktoś nas może gdzieś tam wystawić, albo jak długo, długo z kimś pisaliśmy i sobie wyobrażaliśmy tutaj powiedzmy księżniczkę albo innego Adonisa, to się może okazać to niekoniecznie prawdziwe, więc szanowna wago, uważaj w tym tygodniu na rozczarowania. Skorpion.
A dla Skorpiona mamy kartę powściągliwości, harmonii, więc szanowny Skorpionie, w tym tygodniu możesz liczyć na więcej miłości fizycznej, możesz liczyć też na więcej miłości romantycznej, więc tutaj, szanowny Skorpionie, niech Ci inne znaki zazdroszczą. Strzelec. A dla Strzelca mamy szóstkę buław, a szóstka buław to karta kompromisu, to karta zrealizowania swojego celu, to karta, gdzie Twoje cele realizują się tak, jak sobie tego życzysz, bądź też trafiasz na osobę, trafisz na osobę, która będzie bliska Twojemu ideału, więc za to trzymam kciuki i niech się dobre rzeczy dzieją. Koziorożec, a dla koziorożca powroty do przeszłości, czyli szóstka kielichów i przy tej karcie ktoś może o Ciebie zabiegać, ktoś może tutaj powiedzmy chcieć do Ciebie wracać, niemniej jednak, szanowny koziorożcu, uważaj, bo jeżeli wraca do Ciebie zła przeszłość, to dwa razy się zastanów, natomiast jeżeli wraca do Ciebie ktoś, za kim, za kim powiedzmy tęskniłeś, to tutaj otwieraj szeroko ramiona. Wodnik. A dla wodnika mamy dwójkę buław, a dwójka buław to taka karta trudnych wyborów, trudnych decyzji, że jedną nogą jeszcze jesteśmy w starym związku, drugą nogą chcielibyśmy być w czymś nowym, więc tutaj trudno jest nam się opowiadać, ale szanowny wodniku, jeżeli w jakiejś relacji jest Ci źle, masz prawo do swojej, powiedzmy, wolności, masz prawo do swojego szczęścia, więc idź za głosem serca, a nie tutaj powiedzmy za głosem ekonomii albo tutaj powiedzmy obowiązku lub innych jakichś tam powiedzmy przekonań. Ryby. A dla ryb mamy kartę gwiazdy, a gwiazda będzie mówić o miłości fizycznej, romantycznej, o seksapilu, o tutaj powiedzmy różnego rodzaju fizycznych przyjemnościach. Więc przy tej karcie, szanowne ryby, korzystajcie z okazji, korzystajcie powiedzmy z tego, że tutaj powiedzmy pojawiać się będą na Waszej drodze osoby atrakcyjne, bo karta gwiazdy daje powiedzmy nam przestrzeń do tego, żeby spotkać kogoś, kto byłby do nas powiedzmy dopasowany fizycznie, dopasowany energetycznie i za te dobre dopasowania trzymam kciuki. Natomiast, szanowni Państwo, jeżeli podobały Wam się te treści, to pamiętajcie proszę o tym, że na dobra wróżba kropka p l znajdziecie pozostałe horoskopy, do których lektury serdecznie Państwa zapraszam. dobra wróżba kropka p l, Sylwester Chordecki.